Posła Jana Kiliana znam od dawna. Mogę zapewnić Państwa, że jest dobrym organizatorem, jest życzliwym dla ludzi, jest znanym i cenionym działaczem w naszych strukturach i nie tylko. Swoją wiedzą, zaangażowaniem pomaga ludziom, którzy potrzebują jego pomocy. W jego biurze można zawsze spotkać się z życzliwością i dobrą radą. Polecam i głosujcie Państwo na Jana Kiliana. To jest poseł naszego powiatu starogardzkiego. To on reprezentuje nasze interesy, nasz powiat na arenie krajowej. Jeszcze raz polecam Państwu posła Jana Kiliana. Jerzy Mykowski, mieszkaniec Skórcza, znany wszystkim w tej miejscowości. Jestem emerytowanym nauczycielem, trenerem lekkiej atletyki, wielu pokoleń biegaczy w Skórczu i nie tylko. Obecnie jestem radnym Rady Powiatu Starogardzkiego, gdzie pełnię funkcję przewodniczącego Komisji Kultury, Kultury i Sportu i Promocji Powiatu Starogardzkiego.